Ważna informacja dla moich widzów. Słuchajcie, jeśli jesteś moim widzem, interesujesz się klimatyzacją, w ten weekend inny harmonogram dodawania filmów. Nie będzie filmu jak zwykle o 7:00 w niedzielę, tylko planowany jest odcinek w sobotę o godzinie 16. Odcinek będzie się składał z dwóch... Film będzie się składał z dwóch odcinków. Będzie dodany klimatyzator Vivax, ciemny Miro. Pierwsza część, dodany filmik z mojego garażu, opowiadam o nim, rozpakowuję, pokazuję, fajna recenzja dystrybutora Vivaxa, mówi, jak to jest z tymi klimatyzatorami, a w niedzielę 7 rano, może 10, druga część filmu już z montażu tego klimatyzatora. Także pamiętaj, bądź ze mną w ten weekend. Cały weekend dla Ciebie zaplanowałem, także widzisz? Także fajny odcinek, coś się będzie działo, z montażu tym bardziej. Pierwsza część taka bardziej, wiecie, opisowa, chociaż ten dystrybutor daje po kurczę garach. Nie zapomnij subskrybować, żeby być na bieżąco i oczywiście zapraszam na sobota, godzina 16 i niedziela, jak będzie 8. 8:00. Godzinkę później, druga część. Nie pomyl odcinków i trzymaj się. Niech moc będzie z nami.